RaKuuu Oficial.
Zuzia, powiedz, skąd Rosjanie biorą mleko?
Mleko.
Z maską. <laughs>
Otwieramy paczkę?
Otwieramy paczkę?
Tak.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony ja, czyli RaKuuu, a jest ze mną dzisiaj mój pomocnik Zuzia. Będziemy robili unboxing z Zuzią. I to jest szczególna dla mnie osobiście paczka, bo została wysłana przez mojego, że tak powiem, nazwijmy internetowego przyjaciela, którego poznałem grając w gry. I postanowił wysłać paczkę. Co jest w środku, totalnie nie wiem. Nie mam pojęcia.
To tu mamy.
Czekaj, damy to na bok.
Tak, na bok to.
Tu damy mikrofon. Jest tutaj coś dla mnie, jest coś dla Zuzi. Tak słyszałem. Paczka przyjechała do mnie ze Szkocji. Ale co to jest?
Co to jest?
Zobaczcie, jakie to jest duże. Zasłania całą Zuzię. Nie widać Zuzi. O, patrzcie, jakie to jest wielkie.
Nie wiem, co to.
Nie wiesz, co to? A jak myślisz, co tam może być?
Nie wiem. To dla ludzi. Może to jest dla ludzi.
Dla Zuzi?
Otwieramy.
Wajsu, wiem, że to oglądasz, Wajsu, i nie spodziewałem się, że wyślesz mi lampę. Szkockie lampy. Mam nadzieję, że żarówki dodałeś do kompletu. <laughs> Dobra, patrzymy, patrzymy, otwieramy to.
Otwieramy.
Czekaj, Zuzinko, tatuś zaraz ci tam pokażę, co tam jest.
Pokażę ci, co tam jest.
Tak, tylko to trzeba najpierw otworzyć.
Weź otworzę.
Bo to jest duża paczka, naprawdę duża paczka. Po kolei. Co to jest, Zuzia?
Ej, co to?
Ej, ja wiem, co to jest. Ja...
<laughs> Ale to jest kartkie.
Dobrze, dostałem szkocką czapeczkę z woskami. Teraz będę rudy. Widzisz, jakie fajne woski? <laughs> Dobra. Jako że to jest szkocki unboxing, to ja sobie zrobię taką o czapeczkę, ja tak będę siedział. Czekaj, Zuzinko, dobra, idziemy dalej. Możemy to zdjąć w sumie.
Dalej.
Czekaj, Zuzinko. A ja tu coś widzę, zobacz.
Widzę go. Szybko.
Usiądź sobie. Zuzia dostała SpongeBoba. Podoba ci się ten SpongeBob?
Tak. Podobało się tylko. Otwieramy.
Otwieramy to? Dobra, no to już otwieramy. To będzie długi unboxing, bo widzę, że Wajsu tego tu napakował. Ja naprawdę dziękuję ci, Wajsu, za tą paczkę. Ja nie wiem, czym ja sobie zasłużyłem.
I
Czekaj, co to było?
fajnie.
Patrzcie.
On pierdzi.
<laughs>
Co, Zuzia, podoba ci się? Proszę, trzymaj. To nie, to są jakieś... To są jakieś batoniki, widzę jeszcze tutaj było dodane szkockie. Ja sobie może zrobię osobny odcinek w ogóle z testowaniem szkockich słodyczy, skoro pewnie to nie będzie jedyny. Damy sobie to na razie na bok. A, co mamy dalej?
Mamy dalej. Co to jest? Otwieramy to.
Co to jest?
Otwieramy to. Otwieramy. Otwieramy to. Otwieramy.
Co robimy?
Otwieramy.
To są jakieś ciasteczka, znaczy to są jakieś batoniki, widzę. To są jakieś cukierki.
Otwieramy.
Więc ja sobie to też sobie damy to na paczuszkę, na szkockie jedzenia na później sobie zrobimy osobno. Bo teraz robimy unboxing. Co to jest? Czekaj, ja to pokażę bliżej do kamery. A, najpierw ja wam jeszcze nie pokazałem. To jest coś takiego. A tu jest taka pomarańcza zrobiona z czekolady, zobaczcie. To jest czekoladowa pomarańcza.
Tak, mam czekoladowy. Otwieramy.
Ale to też sobie zostawimy na testowanie jedzenia. Otwieramy dalej.
Otwieramy dalej. Co to? Minunki.
Tak, to są minionki.
Widzę mi.
Mamy takiego minionka.
A to jest minunki. Szelki, skalki. Może minunki. To popoło się minunki.
Czy otworzymy, zobaczymy, co jest w środku?
W środku jest minunki. Jak?
To też są klocki? Nie, to jest cały. Ja się otworzę ten jeden. Zobaczymy, co tam jest.
Tam jest w środku.
Ten drugi minionek to jest coś takiego. Tutaj jest chyba cała postać. To ci tatuś poskłada później, wiesz? Kevin, tak? Jest to Kevin? Pokażemy do kamery.
Tak.
Taki malutki Kevinek.
<laughs> Malutki.
To się tak nosi Wajsu, czy tak? Nie, tak chyba, nie?
Makowy.
Śmieszny, śmieszny, rudy człowiek. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja już widzę, że tam widzisz tam jakieś rzeczy. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
My dalej.
Co my tu mamy? O ja!
Dla Zuzi to jest.
To jest dla Zuzi?
Tak, dla Zuzi.
Czekaj, pokażemy, to są donaty. To są donaty z cukrem i to one będą tak słodkie. Ja nie wiem, czy to będzie dla ciebie, Zuzia, wiesz, bo ty jakbyś to zjadła jednego takiego, to myślę, że byś biegała z tą czapką na głowie po suficie.
Ja cię ofenać.
Nie, no to rzeczy ze Szkocji sobie zrobimy osobny odcinek, Zuzinko.
Dalej.
Bo jest tutaj tego mnóstwo.
Co to?
Tak, są słodycze kolejne.
Dobrze pije do ciasteczka.
Tak, to są ciasteczka i to myślę, że to będzie dla Zuzi też. Takie ciasteczka mamy.
A to
To jest magnes na lodówkę.
otwieramy. Może to jest, może
Jest to magnes taki szkocki.
może kończę.
No, fajne, fajne, fajne rzeczy. Tym bardziej, że u nas na lodówce no jeszcze takich magnesów mamy tylko dwa magnesy, więc się przyda. Dzięki Wajsu. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy dalej. Co to jest?
Ja wiem, co to jest. Ostatnio miałem przyjemność skosztować podobnej rzeczy, tylko że to jest taka... Tu chodzi o to, że są różne, że jest jakiś kolor. Jest na przykład kolor tutaj brązowy i to może być o smaku Coca-Coli.
Ja cię to otwieram.
Czekaj, Zuzinko. To może być o smaku Coca-Coli albo o smaku kociego jedzenia. I ja zjadłem dużo tego ostatnio, bo też robiłem sobie taki challenge, tylko że nie nagrywałem tego. Ale myślę, że to będzie już do nagrywania i to też będzie na odcinek, więc Wajsu wie co dobre. To są fasolki takie.
Otwieramy?
Nie, nie otwieramy tego na razie, wiesz?
Otwieramy. Otwieramy dalej. Dalej.
Idziemy dalej. Mamy drugą wersję tego jeszcze. Ja myślę, że to będzie hardkorowy odcinek, bo powiem wam tak, ja ostatnio to jadłem i psie żarcie czułem jeszcze przez kilka dni, jak jadłem.
Dalej. Dalej.
Idziemy dalej, no to czekaj, czekaj.
Dalej.
Tu jest czekolada jeszcze.
Ej, czekolada. Nie otwieramy tego.
No na razie nie otwieramy czekolady. To są kulki.
Nie otwieramy tego.
Nie otwieramy tego, bo wszystko będzie na inny odcinek, tak?
Jeszcze.
To są kuleczki o, czekoladowe. Dobra, co my tu mamy jeszcze?
Dalej. Jajo!
O jajo!
Co to jest?
To jest dla Zuzi na pewno. Sprawdzimy, co tam jest w środku? Możesz, Wajsu, ja myślę, że ten radość tego dziecka... Czekaj, czekaj, bo ty już tam patrzysz. Ja bym to musiał tak zamknąć, żebyś tego nie widziała tak naprawdę. Radość Zuzi chyba ci wynagradza, co? Napisz w komentarzu. Ja rozumiem, ja to źle otworzyłem. To się otwiera od spodu i te konfetti wylatuje. Dobra, przepraszam. Jakiś konik, patrz. Tylko że ja nie umiem tego wsadzić na razie.
Później.
Na razie nie wiem, o co chodzi. Obczajmy to później, co? Możesz to odłożyć na bok na razie.
Tak.
Kolejna rzecz. To mamy tutaj bryloczek szkocki.
Kolejna rzecz.
Pokażesz do kamery?
Może Selki.
Taki wisiorek. Będę miał szkockiego sprzętu. A ta czapka to będzie na odcinki, to będzie też, to wszystko ja widzę, Wajsu robi. To jest taka paczka zrobiona pod to, żebym mógł elegancko nagrywać różne odcinki. Bo tutaj będzie, no materiałów różnych będzie na pewno. Dobrze. Toblerone. Tobel, ja nie wiem, jak się czyta.
Otwieramy, otwieramy.
Toblerone. Toblerone.
Otwieramy już.
Nie, czyli to jest też słodycz, wiesz? To też sobie otworzymy na odcinku ze słodyczami.
I to jest. Ja? To jest
Takie lizaki są, one tak wyglądają tutaj. Też sobie zobaczymy je na odcinku ze słodyczami. Wiem, że się powtarzam, mówię cały czas odcinek ze słodyczami, odcinek ze słodyczami, ale... Dobra, co to jest?
Co to?
Kolejny konik dla Zuzi.
I to fanat.
Chcesz to otworzyć? Zobaczyć, co jest w środku?
W środku jest fanat.
Ja bym to chciał otworzyć tak, jak producenci chcą, żebym to otworzył.
A to my otwieramy też.
Ale chyba tak jest dobrze.
Ja otworzyłam.
Otworzyłaś?
Co to?
Dobrze, pokażemy te dwa, co już wcześniej było coś takiego.
Będzie do siena. Ej,
Teraz ma coś takiego, to jest dla Zuzi. Proszę, dla Zuzi to jest. Ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec. Myślę, że tak prawie połowę już mamy za sobą. Ja.
to jest uciekać dla Zuzi.
Cukierki dla Zuzi?
Tak.
Zobaczcie.
To.
Jak to wygląda apetycznie. I to będzie na pewno dobre. Ja już czuję, że to będzie dobre. Już mi się tu miejsca powoli nie mam. Dobra, idziemy dalej. <laughs>
Dlaczego to jest?
To poprawić.
Otwieramy. Otwieramy to.
Otwieramy to?
Tak.
Nie no, nie otwieramy tego teraz. Ale to też są takie malutkie cukierki, takie kuleczki. Dobra, jest jeszcze parę słodyczy tutaj. To są... Ja jestem zaskoczony, co to jest? To są ryby? To się piecze? To się je? A to są chipsy takie. Aha, to są chipsy. Rybne chipsy?
Nie, otwieramy.
Otwieramy?
Tak, otwieramy.
Ty byś chciała wszystko otworzyć. Zuzia po prostu, ona chce wszystko zjeść i otworzyć, bo to są wszystko słodkie rzeczy, a wiecie, jak dzieci działają na słodkie.
To? Co to?
To jest spray bananowy z minionkiem, patrzcie.
I to otwieramy.
Otworzymy to później. No, zobaczymy, bo to chyba będzie taki o zapachu do buzi, ja nie wiem, zobaczymy zaraz, co to jest.
Otwieramy.
Zaraz sobie to też, to sobie damy na bok, bo jestem ciekaw, co to jest. Dalej mamy <laughs> <laughs>
Dalej mamy.
Pokażemy do kamery. Mamy pizzę Chupa Chups. Wajsu, ja tu mam jedzenia na... chyba, nie wiem, na...
Nie otwieramy. Nie otwieramy tego. Nie otwieramy.
No nie, nie otwieramy tego, ale jestem zaskoczony ilością tych słodyczy. Wajsu, czy ty zwariowałeś? Czy ty zwariowałeś?
Idziemy dalej.
Kolejny Toblerone.
Tak.
Toblerone Svetland. Muszę się wam przyznać w ogóle, że ja nigdy ani razu tego nie jadłem.
Idziemy dalej.
Nie miałem okazji. Wiem, że to jest popularne, szczególnie gdzieś na lotniskach, gdzieś tam się to chyba kupuje. Ja nigdy tego nie jadłem, nie? Naprawdę. Dobra, dalej.
Dalej. Kredki.
Kredki?
Tak, kredki nie
Zobaczcie, kredki, ale nie, to są żelki.
są wielki niam.
To są żelki, no.
To jest niam. <coughs>
Naprawdę, naprawdę, naprawdę jest tego tutaj multum.
Dalej.
Tu jest jeszcze czekolada kolejna.
Czekolada jest kolejna. A, nie wyjdziemy czekolady.
To jest z truflami. Moja żona uwielbia trufle, więc na pewno będzie przeszczęśliwa. Ja troszkę mniej, ale też coś dla żony musi być, nie?
I teraz nie otwieramy.
Chyba.
Teraz nie otwieramy.
<laughs> No teraz nie otwieramy, tak. Tak dajemy tutaj na kubkę słodyczy. To mi się ta kubka przewróci, bo już jest taka. O, jak mam tutaj bark, to już jest taka, nie?
I dalej.
Mamy kolejne kulki.
Kolejne kulki.
Kolejne kulki pokażemy tutaj, kuleczki kolejne.
Otwieramy kuleczki.
Dobra, dochodzimy już powoli do końca, już mamy końcówkę.
Dalej.
Mamy tutaj jeszcze...
Ej, co to jest? Otwieramy.
<laughs> Nie otwieramy na razie. To są żelki takie różne.
Może to jest pytanka.
Ta Biedronka, to są owady ogólnie, takie owadowe żelki. Nie wiem, czy to będzie bardzo dobrze widać, mam nadzieję, że tak. O, łapie ostrość. Dobra.
Dalej.
Już to muszę dać na bok, bo już tu nie ma miejsca. Teraz tak, mamy tu jeszcze dwa jakieś napoje.
I dalej.
Czekaj, Zuzinko, mamy dwa napoje i coś typowo dla mnie. Na zdrowie. Napiszcie na zdrowie w komentarzu, niech Zuzia też ten. Mamy napoje jakieś.
Otwieramy.
Tak, tatuś to musi otworzyć.
To jest olej.
Właśnie w tym momencie mi Wejsu napisałeś przed chwilą, czy doszła, więc to tak nie odpiszę ci teraz, bo zaraz ci napiszę. Też się pojawi w tym odcinku.
Ja policji.
Mamy tutaj Red Bulla z Watermelon w smaku arbuzowym, Summer Edition jakiś.
Idziemy dalej.
Dziękuję, bardzo fajne, lubię, lubię.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej, mamy tu kolejny napój.
Ukulele.
Inbrew.
Nie jest ukulele dzieci.
Sugar, cider, cranberry water. O, to może być ciekawe. To może być ciekawe. To jest też jakiś chyba napój energetyczny.
Inbru. Zobaczymy, co to jest. Na pewno to przetestuję, to też tam wam dam znać później. Co to jest? I dwie ostatnie rzeczy. Mamy już ostatnie rzeczy. Mamy, o ja... Zuzieńka, co to jest?
Dywany. O nie, to jest Pepsi.
Co? To jest Pepsi? Nie, no co tu pisze?
A wiem.
Gwiezdne Wojny to są, tak?
Tak dywany.
Tak, Gwiezdne Wojny, zobaczcie, Mandalorian.
Okulary.
Ja jestem fanem Mandalorian, ogólnie w serii Gwiezdnych Wojen, Wajsu o tym wie.
Ej, jak się zobaczy?
I nie bez powodu to się znalazło w tej paczce tutaj. Ja już działam to odkładać, ja już nie wiem gdzie. I ostatnie to jest koszuleczka. Mamy tutaj bluzkę, L-kę, więc dobrze wybrane. Bluzka wygląda tak. Podoba się Zuzia koszuleczka?
Tak, koszuleczka jest dopiero.
Fajna? Tak?
Jak okulary ma. Ma okulary większą.
Dobrze, teraz sprzątnę za pomocą pstryknięcia, oczywiście montażu i przejdziemy do podsumowania, bo tutaj już chyba nic nie ma. Więc jak bym mógł podsumować tą paczkę? No ja jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem. Jest tutaj mnóstwo słodyczy, to takich, których chyba nigdy nie jadłem oprócz tych fasolek. Aczkolwiek różne firmy mogą różnie te fasolki robić. Jest tutaj coś z Gwiezdnych Wojen, jest tutaj jakieś napoje, jest tego mnóstwo, do Zuzi zabawki są, jest...
Ale patrz.
Zuzinko, powiedz mi, jak podoba ci się, jak ci się to podoba? Fajne to jest wszystko?
Ej.
Zuzinko, fajne to jest? Podoba ci się?
Tak, fajne. Ciemnianek taki ma kawę. Ma kawę już.
Jak się dzieje jeszcze prosto, byłoby super. Dziękuję ci, Wajsu, naprawdę za tą paczkę. Jestem w szoku i nie wiem, dalej nie wiem dlaczego. Ogromnie się cieszę, naprawdę jestem szczęśliwy, bo mam kontentu na nagrywki słodyczowe, z tymi fasolkami jakiś challenge robić, czy nie wiem, no po prostu jak widzisz, bluzka pasuje, nie?
Ej, ja mam.
Dzięki Wajsu, naprawdę jesteś gość. Ja tylko sobie jeszcze tutaj chcę to otworzyć. Nie do siebie, nie w oczka. No to jest bananowe. Otwórz buzię, zrób A.
Tej bananowej ja prowadzę.
Ja nie wiem, czy to się powinno jeść. Tak naprawdę. Ja już dziękowałem Wajsu tobie nieraz. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Chciałbyś coś powiedzieć do kamery jeszcze?
RaKuuu Oficial. Azuba.
No, ona powiedziała daj suba, ja się z nią nie kłócić nie będę.
Co to?
Chciałbym wam się pożegnać z wami. Czekaj, tak. O. No i chcielibyśmy wam podziękować jeszcze raz za oglądanie. Dajcie subskrypcję, lajka. No i co? No i dziękuję wam bardzo. No i strzałeczka.
To jest bananowe.
Powiesz strzałeczka?
Słoweczka.